Hej widzowie, to jest mój pierwszy filmik na swoim kanale. Będę nagrywał Bedwarsy. Między innymi, nie wiem w sumie co jeszcze. Ale dobra. To ja już gram. Sorry za ten. <clears throat> Znaczy klawiaturę będzie można słuchać. Znając życie. Dobra, idziemy tutaj. Pokażę jeszcze mojego skilla. Nie grałem aż 4 dni. Ale Hypixel już jest wolny dla MVP-ów. A, no, dla rank po prostu. Tak się składa, że mam lagi, więc mogę grać. Jupi, miałem nagrywać Kokscrafta, ale Kokscrafcie za bardzo nie lubię grać. No przyjemnie mi się tam gra. Między innymi dlatego, że jak walnę Fireballa, no to 49 kratek dostanę damage'a większego niż ofiara. No i to jest w sumie główny minus Kokscrafta. Ile? Dobra, dobrze jest ze złotem. Będę robił TNT jumpy. Widzowie. Bo to skama. A i to dobre ceny. Heal pool za jeden diament. <clears throat> Nie co na innych serwerach za 5. W sumie niebieskich nie ma, ale zielony jest. A nie, zielonego też nie ma. Nie wiem, po co tam idę. Ja pierdzielę. Dobra, zmiana planów, idę na emeraldy. Na emeraldach na pewno mi pójdzie lepiej. Nie, ścina mi mocno. A to wszystko przez komputer. Mhm. Zielony tylko już nie ma, pewnie zaraz niebieski przyjdzie. Kurde, szary jest. A jak się uda, to będę miał hajs. Ja pierdolę, jak mi laguje. Czat, przepraszam. Ja pierdolę, nie, jestem takim nieudacznikiem. O, a jednak zabiłem. Przepraszam za to przekleństwo, ale naprawdę tak mi zacina się komputer, że szok. Nie ma dobrego kompa. Znaczy widzicie 12, 26. To wszystkie z takich spadków idzie.
O Boże. Dobra, jak dam czanki mniejsze. Może tym razem 165 klatek jest jeszcze mniej. Normalna plus. Nie, dalej nie działa. A, tak się teraz kapłem, że mam nie, szarego <laughs> obok siebie. <clears throat> Więc wypadało go zabić. Ale najpierw refill. No to idziemy na kolejnej areny, no cóż. Dobra, jestem <clears throat> na kolejnej arenie. Teraz się uda. No dobra. Zrobię naprawdę, mój rekord to jest 20 na butterfly'u. A ja się nie wiem totalnie skupić na butterfly clicku. Znaczy... Nie wiem, no. Nie umiem jakby się skupić. Butterfly clicku i nie umiem się skupić na mostowaniu. Czerwonego już nie ma. No ale jest most trochę. Możemy zawsze podjechać. Dobra, niech będzie tutaj. Chwilę myślałem, że on breezly robi. Znaczy, moonwalka, sorry. Uwaga. A i to są dobre fireballe, widzowie. Na kokscrafcie bym już wleciał do czerwonych. Zielonych, sorry. Dobra, w sumie mi się wydaje, że mogę sobie poradzić na zielonych. Nie wiem, jak to wyjdzie. Dobrze wyjdzie. Opa. A, on ma wolne kopanie. Boże święty, nie wytrzymię z tymi FPS-ami. Jasny gwint. Nie wiem. Kuźwa. Mam tak zlagowane tego peceta. Jeszcze pingu mam dużo. O, żałosne, a ten cóż. Chwila. Pokażę wam coś.
No. Dobra, zaraz zmienię tą ściankę. Zdaję sobie z tego sprawę, że jest szpetna. Ale będzie lepiej na pewno. Dobra. Nie no, naprawdę widzowie, przepraszam za tą jakość, ale mam tak chujowy komputer. Makabryczne to jest. A jeszcze nie mam łóżka, super. Zakończę gierkę bez wina. Tak. To są właśnie MVP na Happy. Widzowie niby są tacy super, mają rangę i w ogóle, ale tylko ja jestem tutaj prawilnym MVP, który zasługuje na tego VIP-a, bo jest taki super. O kurde, nietrafiony fireball. Jo! Crashować nawet umiem. Szybko. Nie wiem, gardować. Nie do końca wiem, co to znaczy gardować. Chyba coś takiego, nie? Chyba. What the fuck? Przycisk. A jednak to możliwe. No i szary zaraz do mnie przyjdzie. O, ja to rozwalę i jak on tu wejdzie, no to go będę bił. Albo. Widzowie, uciekamy. Uda się. Trzeba wierzyć. Tak samo jak uwierzyłem w Polskę i się nie udało, ale teraz się uda. O. Mówiłem, że zrobię TNT Jumpa, dotrzymam obietnicy. Nikt nie mówi, że mam zrobić dobrego. Mówiłem, że ma być TNT Jump. Za dużo tych Dobra, widzowie. Więc tak się zakończyła ta runda. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę. Proszę o łapkę. Dla zaczynającego youtubera. Dzięki. Miłego dnia. Narka. A i pamiętajcie o subie.